Powstanie styczniowe przeciwko Imperium Rosyjskiemu było największym i najdłużej trwającym polskim powstaniem narodowym.
Jeśli podobają Ci się filmy na naszym kanale, będziemy bardzo wdzięczni za każde wsparcie.
Pod każdym naszym filmem znajduje się przycisk Podziękuj. Każda, nawet najmniejsza wpłata pomoże nam i Tobie rozwijać ten kanał.
Z góry dziękujemy za każdą wpłatę, która przyczyni się do rozwoju tego kanału i propagowania wiedzy historycznej.
Osoby, które dokonają wpłaty, zostaną wymienione w opisie danego filmu.
Jeszcze raz bardzo gorąco dziękujemy za Twoje wsparcie.